A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Rosja chciała zorganizować na swoim terytorium spotkanie Władimira Putina z Wołodymyrem Zełenskim. Najbliższe 2 tygodnie rozstrzygną o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy. Węgry grożą Ukrainie odcięciem prądu z powodu ukraińskich ataków na rosyjski rurociąg dostarczający ropę. Osoby ubiegające się o azyl w Wielkiej Brytanii po wyroku sądu mają zostać usunięte z hotelu. Pierwszy w historii Nowej Zelandii żołnierz został skazany za szpiegostwo na rzecz innego kraju. Wielka Brytania zrezygnowała z prób uzyskania dostępu do danych użytkowników Apple. Środa 20 sierpnia to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Przywódca Rosji Władimir Putin miał zaoferować organizację spotkania z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim na terytorium swojego kraju. Najbliższe 2 tygodnie mają zdecydować o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy. W trakcie poniedziałkowego szczytu w Waszyngtonie prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump połączył się telefonicznie ze swoim rosyjskim odpowiednikiem. Putin podczas rozmowy z Trumpem miał zaoferować zorganizowanie w Rosji swojego spotkania z Zełenskim. Z informacji przekazanych przez portal Politico wynika, że uczestnicy poniedziałkowych rozmów w Białym Domu od razu odrzucili taką możliwość. Tym samym nadal nie jest znane miejsce potencjalnych negocjacji pomiędzy prezydentami Rosji i Ukrainy. Prezydent Francji Emmanuel Macron zaproponował, żeby pertraktacje na temat zakończenia wojny na Ukrainie powinny odbyć się w szwajcarskiej Genewie. Jego pomysł poparł także minister spraw zagranicznych Włoch Antonio Tajani. Szef szwajcarskiej dyplomacji Ignazio Cassis jest otwarty na możliwość organizacji szczytu z udziałem Putina, Trumpa i Zełenskiego. Zapewnił on, że rosyjski prezydent po przyjeździe do Szwajcarii nie zostanie zatrzymany, choć przed 2 laty nakaz jego aresztowania wydał Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze. Drugim z kluczowych tematów poruszonych w gabinecie owalnym przez Trumpa, Zełenskiego i liderów państw europejskich było zapewnienie Ukrainie odpowiednich gwarancji bezpieczeństwa. Macron powiedział we wtorek, że decydujących w tej kwestii będzie najbliższych 15 dni. Zarazem francuski prezydent pochwalił swojego amerykańskiego odpowiednika za gotowość udzielenia wsparcia ukraińskiemu państwu. Według Macrona zainteresowane zapewnieniem gwarancji bezpieczeństwa Ukrainie mają być m.in. Francja, Niemcy, Turcja czy Wielka Brytania. Żołnierze z tych państw mieliby wesprzeć Ukraińców na morzu, lądzie i w powietrzu. Nie zostaliby jednak rozlokowani na samej linii ukraińskiego frontu, ponieważ zdaniem francuskiej głowy państwa takie działania mogłyby zostać uznane za prowokacyjne. Macron ostrzegł przed możliwością zignorowania wszelkich porozumień przez Putina. Przypomniał, że rosyjski prezydent rzadko kiedy dotrzymuje swoich zobowiązań, dlatego francuski przywódca nazwał go drapieżnikiem działającym zazwyczaj jako siła destabilizująca.
Na Ukrainie nie będzie z kolei obecny kontyngent żołnierzy ze Stanów Zjednoczonych. Trump zapowiedział, że na ukraińskim terytorium nie pojawią się amerykańscy wojskowi, którzy mieliby chronić ten kraj przed kolejną rosyjską inwazją. Główny ciężar w ramach gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy mają wziąć na siebie państwa europejskie. Amerykański prezydent podkreślił we wtorek, że Ukraina nie zostanie członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Urzędnicy Białego Domu cytowani przez Politico twierdzą, iż na razie nie przeprowadzono szczegółowych negocjacji na temat wysłania europejskich żołnierzy na Ukrainę. Przedmiotem rozmów w tej sprawie będzie teraz procentowy udział wojsk poszczególnych państw we wspomnianej misji. Węgry grożą Ukrainie możliwością odcięcia dostaw energii elektrycznej. Zapowiedzi węgierskich władz są odpowiedzią na ukraińskie ataki na rosyjską infrastrukturę dostarczającą ropę naftową na Węgry i Słowację. W ubiegłym tygodniu ukraiński dron uszkodził stację dystrybucyjną w rosyjskim obwodzie briańskim. Jej działanie jest kluczowe dla funkcjonowania rurociągu Przyjaźń, za pośrednictwem którego Węgry importują ropę naftową z Rosji. W poniedziałek siły zbrojne Ukrainy przeprowadziły podobną operację w rosyjskim obwodzie tambowskim. W jej trakcie zniszczona została stacja pompująca ropę. Węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó oskarżył Ukrainę o celowe przeprowadzanie ataków na ważną infrastrukturę przesyłową. Działania uderzające w węgierskie bezpieczeństwo energetyczne uznał on za naruszenie suwerenności swojego państwa. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Andrzej Sybiha twierdzi, że za zaistniałą sytuację odpowiada Rosja, bo to właśnie ona rozpoczęła wojnę. Zarazem zarzucił on Węgrom niewystarczające działania na rzecz uniezależnienia się od dostaw surowca z Rosji. Szef węgierskiej dyplomacji w odpowiedzi przypomniał, że energia elektryczna eksportowana z Węgier odgrywa kluczową rolę w zaspokajaniu zapotrzebowania Ukrainy na prąd. Wstrzymanie jej dostaw stałoby się wielkim problemem dla Kijowa. Ukraińskie ataki na rosyjską infrastrukturę spowodowały również przerwę w dostawach ropy naftowej na Słowację. Tamtejsze Ministerstwo Gospodarki zapewniło, że posiada strategiczne rezerwy tego surowca i produktów naftowych pozwalających na przetrwanie przez kilka tygodni bez nowych transportów. Osoby ubiegające się o azyl w Wielkiej Brytanii mają zostać usunięte z hotelu w angielskim mieście Epping. W ostatnim czasie przed budynkiem odbywały się demonstracje przeciwników imigracji. Nakaz opuszczenia tymczasowego miejsca pobytu wydał Sąd Najwyższy. Uznał on, że obcokrajowcy ubiegający się o ochronę międzynarodową w Zjednoczonym Królestwie nie powinni mieszkać w hotelu Bell w miejscowości Epping. Wniosek do sądu w tej sprawie złożyła Rada Dystryktu. Samorządowcy z Epping podkreślali, że zamiana hotelu w tymczasowy ośrodek dla cudzoziemców oznacza naruszenie prawa planistycznego w zakresie przeznaczenia tego terenu. Ponadto zwracali oni uwagę na zakłócenia porządku publicznego związane z protestami przeciwników imigracji.
Dziennik The Guardian przypomina, że oburzenie lokalnych mieszkańców wywołały zarzuty postawione dwóm osobom przebywającym w hotelu. Jeden z mieszkających w nim mężczyzn miał dopuścić się napaści seksualnej na 14-latkę, a inny usłyszał zarzuty dotyczące popełnienia 7 przestępstw. Zgodnie z decyzją brytyjskiego Sądu Najwyższego do tymczasowego ośrodka nie będą przyjmowane nowe osoby. Właściciel hotelu ma teraz czas do 12 września na ustosunkowanie się do wydanego wyroku. Umieszczanie osób ubiegających się o azyl w tego rodzaju obiektach wzbudza spore emocje. Podatnicy ponoszą spore koszty związane z ich funkcjonowaniem, a lokalne społeczności organizują demonstracje przeciwko zakwaterowaniu w nich obcokrajowców. Pierwszy raz w historii Nowej Zelandii żołnierz został skazany za szpiegostwo na rzecz innego kraju. Przed 6 laty miał udostępnić obcemu agentowi określone informacje. Wojskowy służący w siłach obronnych Nowej Zelandii zwrócił na siebie uwagę śledczych w 2019 roku, gdy w mieście Christchurch doszło do zamachów na dwa meczety. Nowozelandzka policja miała zajmować się jego kontaktami z grupą odpowiedzialną za przygotowanie ataku wymierzonego w muzułmanów. Żołnierz przed 6 laty spotkał się z osobą, którą uważał za zagranicznego szpiega. W rzeczywistości rozmawiał on z tajnym agentem nowozelandzkiej policji. Miał mu wówczas przekazać dane telefoniczne i mapy baz, ocenę słabych punktów nowozelandzkiego systemu bezpieczeństwa, swój dowód osobisty oraz dane potrzebne do logowania się do sieci wojskowej. Do publicznej wiadomości nie przekazano szczegółów dotyczących całego postępowania, w tym nazwy kraju, na rzecz którego wojskowy miał prowadzić działalność szpiegowską. Prawnik mężczyzny stwierdził przed sądem, że jego klient utrzymywał jedynie kontakty z grupą przyjaciół działających w nowozelandzkim ruchu nacjonalistycznym. Jak dotąd w historii Nowej Zelandii nie wydano wyroku skazującego za przekazywanie informacji obcemu wywiadowi. 50 lat temu przed sądem w związku z podejrzeniami o szpiegostwo na rzecz Związku Radzieckiego stanął urzędnik administracji publicznej, ale został oczyszczony ze stawionych mu zarzutów. Wielka Brytania zrezygnowała z podejmowanych prób uzyskania dostępu do danych użytkowników aplikacji Apple. Kwestia ta była przedmiotem sporu pomiędzy Zjednoczonym Królestwem i Stanami Zjednoczonymi. Amerykańska dyrektor wywiadu narodowego Tulsi Gabbard poinformowała, że brytyjski rząd po kilku miesiącach negocjacji wycofał się ze swoich dotychczasowych żądań. Stany Zjednoczone w tym czasie miały walczyć o zachowanie prywatności danych osobowych Amerykanów oraz o obronę praw konstytucyjnych i obywatelskich. Władze w Wielkiej Brytanii chciały, aby amerykański gigant technologiczny stworzył tzw. backdoor. Dzięki niemu Brytyjczycy uzyskaliby możliwość uzyskania informacji na temat osób korzystających z iCloud, czyli chmury Apple służącej do przechowywania danych przez jej użytkowników. W lutym koncern zdecydował się wycofać z brytyjskiego rynku możliwość korzystania ze swojego najważniejszego kompleksowego systemu szyfrowania danych. Apple w ten sposób odpowiedziało na zarządzenie wydane przez brytyjskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Miało ono umożliwić uzyskanie dostępu do informacji o użytkownikach aplikacji na podstawie ustawy o uprawnieniach śledczych.
Sprawa Apple stała się jedną z przeszkód jak dotąd uniemożliwiających zawarcie przez Wielką Brytanię i USA nowej umowy o współpracy technologicznej. Amerykanie sprzeciwiają się wszelkim próbom uregulowania działalności ich najważniejszych gigantów cyfrowych. Kwestia ta została podniesiona w niedawnym raporcie Departamentu Stanu USA na temat stanu przestrzegania praw człowieka na świecie. Informację przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.